Jak się różni uzależnienie od pornografii od innych uzależnień? Czy ono jest jakieś specyficzne, czy to jest dokładnie takie samo uzależnienie jak każde inne, tylko po prostu od innego bodźca?
A to pytanie, jak rozumiesz uzależnienie?
No bo ja się zastanawiałem, czym się różni uzależnienie od pornografii od uzależnienia od hazardu, albo od papierosów, albo od kokainy.
Mhm. No tak, a czym w ogóle dla ciebie jest uzależnienie?
Poczekaj, daj mi się nad tym zastanowić. Uzależnienie dla mnie to jest realizowanie jakiegoś zachowania, tak jak powiedziałeś, realizowanie jakiegoś zachowania pomimo tego, że nie chcę go realizować i pomimo tego, że utrudnia mi funkcjonowanie.
Mhm. Mhm, okej, dobra. Czyli tutaj mamy taką bardzo szeroką definicję, do której można dużo rzeczy dopasować, nie?
Mhm.
Pewnie nawet takie rzeczy, które nie są technicznie uzależnieniem, nie? Natomiast jeśli wejdziemy sobie bardziej w szczegóły, to tutaj to jest duże wyzwanie teraz, no bo przez to, że mamy uzależnienia od zachowań, takich jak gry komputerowe na przykład, no to powstaje pytanie, co jest tym rdzeniem uzależnienia, nie?
Mhm.
Co będzie nam pozwalało w przyszłości powiedzieć, czy jakieś nowe rzeczy, nie wiem, tam swipe'owanie rzeczy na TikToku, scrollowanie rolek na Instagramie i tak dalej, czy to jest uzależnienie, czy nie. I wydaje się, że wyłania się już taki konsensus, że nie jest na przykład ważne, żeby były objawy odstawienne, nie? No bo w uzależnieniach od zachowań nie mamy tych objawów odstawiennych, ale też okazuje się, że część osób uzależnionych od substancji też ich nie ma.
Mhm. Okej.
Na przykład może mieć osobę uzależnioną od alkoholu, jedna będzie miała mocne objawy odstawienne, druga nie. A znowu przy heroinie, no to rzadko się zdarza, żeby ich nie było. Nie? Więc to prawdopodobnie nie jest coś, co jest ważne. Kiedyś to było bardzo ważne, dlatego nie dopuszczano tych zachowań do kategorii uzależnień, ale też w angielskim mamy dwa słowa, które funkcjonowały pod tym, co w Polsce nazywamy jako uzależnienie. Tam mieliśmy dependency, czyli to jest praktycznie, można by to przetłumaczyć na uzależnienie.
Mhm.
I teraz bardziej się używa słowa addiction, to by bardziej odpowiadało polskiemu słowu nałóg.
Mhm.
Nie? I to bardziej podkreśla te cechy takie właśnie psychologiczne. Nie? Czyli nie tą zależność fizjologiczną, że będą głody jakieś, znaczy nie, przepraszam, że będą objawy odstawienne, tylko taką bardziej psychologiczną właśnie, że na przykład są te głody nałogowe. Nie? No i teraz tak, ten rdzeń jest podobny we wszystkich tych problemach, dlatego właśnie je klasyfikujemy jako uzależnienia.